Zdecydowanie pierwsza prezydencja to takie doświadczenie dopiero co świeżego członka Unii Europejskiej. Teraz po dwudziestu latach, gdzie współtworzymy politykę europejską, nie tylko jesteśmy szczególnie przygotowani do tej prezydencji, ale również okoliczności, brutalna wojna, jaką Rosja prowadzi na Ukrainie, zmusza nas niejako do tego, żebyśmy jako bezpośredni sąsiedzi Ukrainy zwracali szczególną uwagę Europy tam również, gdzie skutki tej wojny nie są aż tak bardzo, tak bardzo dostrzegane jak u nas, na to, jak ta wojna jest i może być niebezpieczna dla całej zjednoczonej Europy. Dlatego nasza prezydencja w swoich priorytetach tyle mówi o bezpieczeństwie, tyle mówi również o zagrożeniach i o tym, jak się przed tymi zagrożeniami bronić. Myślę, że kwestie bezpieczeństwa stawiane w taki sposób, jak my to przedstawiamy, znajdują uznanie w całej Europie i mało tego, na pewno w czasie jednej prezydencji nie da się zrealizować tych wszystkich zamierzeń, które my przekazujemy. Część tych planów to jest kontynuacja tego, co było wcześniej i to jest też taki naturalny proces. Część tych procesów zaczyna się teraz i to nie są plany na sześć miesięcy, ale to są plany na Europę przyszłości. Te plany będziemy realizować przez jedną, drugą czy trzecią prezydencję. Na pewno i Cypr, i Dania będą kontynuować nasze pomysły, a rozwój sytuacji w Europie może pokazać, że być może trzeba przychodzić później z nowymi ideami.
Polska młodzież oczekuje to, co zostało obiecane w pierwszych traktatach Unii, mianowicie tego, że będzie swoboda poruszania się, że będzie dostęp jakby do uniwersytetów, edukacji i wszelkich jakby takich dobroci, które oferuje cała Unia. Nie uważam, że to jest jakby bardzo wyszukane wymaganie. Myślę, że to samo oczekują Francuzi, Austriacy, że ma, mają tą swobodę poruszania się i korzystania z wykształcenia w różnych miejscach, poznawania ludzi, po prostu wymiany. Myślę, że tutaj trochę będę romantyzował polską młodzież i mam, mam to niestety w zwyczaju, że myślę, że polska młodzież może wesprzeć swoją kreatywnością, swoją chyba też upartością paradoksalnie w wykonywaniu danych zadań. Myślę, że mamy, mamy ten taki, taki gen zapartości i to jest bardzo cenne.